Witajcie, witajcie. Jeżeli Wam się podoba moja praca, jeżeli Wam się podoba to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszecie mój kod twórcy. Jest on MOntercool. A teraz nie przedłużając, zapraszam na filmik. Dobrze, w końcu, drodzy Państwo, wróciłem sobie do domku. Jest już oj, późno w nocy, więc dzisiaj na tapetę długo oczekiwane koszmarlamki. Otworzymy sobie ich dzisiaj 20. Zobaczymy, co z nich poleci. <clears throat> Więc nie przedłużając, będziemy jechać. Zobaczymy, jakie są nowe brońki. Multum, że tak powiem, liczę na... O. Dużo można ocaleńców zdobyć, podręczników w tym momencie, bo to jest jedyna w sumie okazja w tym momencie, bo to jest jedyny event, który daje wam... Dostajecie, że tak powiem, ocaleńców. Dobra, już mamy snajperkę jedną. O, i czachomiotkę. I to są w sumie za darmo, że tak powiem, ocaleńcy. Słabo. Dla mnie generalnie troszeczkę słabo. Postarali się jak, no, z koziej dupy. Cztery bronie tak naprawdę dodali fabułę, którą się robi półtorej godziny. Zbierz z postaw i na tym się kończy. No nic, trudno, trudno się mówi. Fajnie, na recyklingi wszystko pięknie, ładnie pójdzie. Konstruktorka Penny. Ciekawe, czy w ogóle jak to poleci, że tak powiem. Czy uda się wszystko wbić. Przynajmniej legendarnych po jednym, jakimiś fajnymi perkami oczywiście. Bo dziadostwo to jest dziadostwo. Wiadomo, to od razu pójdzie na recykling. Na razie, kurczę, w sumie dwie bronie epickie dostałem. Gdzie są moje legendarne wszystkie bronie? Ja potrzebuję po 3 minimum dostać. Bohaterów żadnych nie potrzebuję. Też się nie postarali, ponieważ bohaterowie zostali, no. Bohaterowie zostają, że tak powiem, z poprzedniego eventu, więc no słabo. Dwie nowe brońki dopiero? Łe. Strasznie takie krapowate. O, jest pompa. Czachomiotka. Generalnie król burzy też jest, no powiedzmy, do niczego, bo on nie jest jakiś skomplikowanie trudny. Pierwszą misję, jaką sobie odpaliłem, to po prostu udało się zrobić i to jest tyle. O, czyli będzie legenda. O, i co dostaniemy z legendy?
Snajperka. Pompę zobaczmy. Niech będzie pompa. Wow, pierwsza legenda. Super, elegancko. Miazga. O to nam chodziło, tylko czemu to jest tego tak mało? Tu duplikacja też powinna być jakoś załączona, bo to jest też śmiechu warte. Dobra, coś do wyboru. Szybki shuriken, soczek. Pff. Wszystko to na recykling. Darmowe podręczniki. Nawet to nie leci. Nie wiem. Myślałem, że przynajmniej coś pokombinują, że będzie dało się drugą dnietnicę do księgi kolekcji wrzucić. A ja nie chcę jednej jedynej wrzucać, bo to jest dziadostwo, ale naprawdę ja nie mogę. Co ja dwie legendy dostanę na 20 lat? No bez przesady. Nie wiem, tak zwracam nieraz uwagę, że ta gra jakoś tak dziwnie myśli. Dobra, włócznia. Na razie wszystko w epikach mamy. Jedną legendarkę mamy. Rewelacja. Opening, pierwsza klasa. Nie chcę marnować fluxa, żeby sobie coś tam jeszcze poulepszać. Bez sensu. Czachomiotka. O, czy będzie legendarne? Dobra, mamy włócznię. Super, fajnie, że włócznie dostaliśmy. Ach, trochę szkoda gadać. Zobaczymy. Ciekawe, jakie w ogóle perki są tych broni. Czachomiotka. O, legenda będzie następna. Piątek 13. Kaj. Strasznie, na tyle co się nafarmiłem i naprawdę takie krapy dostaję, że karabin. Fajnie, że karabinu nie dostałem żadnego legendarnego. Super. Trochę krapowo strasznie, no ale dobra. Może coś się trafi jeszcze, jest tych lamek trochę do otwarcia. Tak wiecie, troszeczkę na szybkości chcę wam przynajmniej jakiś tam opening dla was nagrać. Wow, pierwszy legendarny gruchotar do dynki. Mogliby dać, żeby można było więcej tych dyń mieć tak naprawdę. I powinni w ogóle odblokować je, że o, będzie legenda kolejna. Kolejna legenda. Nie, Sarah Hotel trzecia, super. Bo przecież to nikomu nie szkodzi, że ta dynia będzie na ogień, wodę i się skończyłoby takie idiotyczne jakieś sprzedaże czegoś. Dobra. I legenda, legenda, legenda. Soczek. No dobra, bohater kolejny. Tak słabiutko, troszeczkę słabiutko. Zmieniłem sobie ostatnio właśnie epickie ustawienia. Pięknie ta gra wygląda, jeżeli chodzi o epickie ustawienia. O, o, o. Co my tu mamy? Coś z podstawy, czy coś? Epicki ninja. O Jezus, podstawa. Za 44 FPS ładnie chodzi na tym, na ratowanku. Coś porobili w tej optymalizacji, że naprawdę to dość spoko działa. Krycha. I krab kolejny.
Nie chcę zużywać fluksów na bronie. 4 są, przecież bez jaj. Naprawdę? Ostatnia dynka, znaczy ostatnia ta lampka. Bardzo, bardzo, bardzo słabo. Słabiutko, słabizna jakich mało. Piątek 13. O Jezus. Ale krap. No dobrze, zobaczmy, co dostaliśmy. Ogłuszenie lub powalenie wroga redukuje zdrowie gracza i zadaje... Ok, takie są perki. Ogłuszenie lub powalenie. Naprawdę, patrzcie się, jaki słabiutki drop. Bohaterów, których nie potrzebuję, mam ich mnóstwo, naładowało mi. No to jest dla mnie katastrofa. To jeszcze wszystko z ogłuszeniem jest. Bez sensu. No nic, trudno się mówi. Trudno się mówi. Pech to pech. Więc napiszcie, czy wy też mieliście fajne jakieś dropy, bo ja to standardowo przyuważam, że na moich openingach jakieś krapy same wyskakują, aż żal ich otwierać. Więc z mojej strony to jest tyle. Cześć, cześć, cześć. Do zobaczenia. Na razie.